Babcia jest kochana, czeka na mnie już od rana. Pyszną kanapkę mi zrobi, ulepi najlepsze pierogi. Dziadkiem nie można się nudzić, przy dziadku nie trzeba marudzić. Bawimy się razem w podchody i dziadek czuje się młody. Babciu, dziadku, w dniu twego święta każdy wnuczek o was pamięta. Śliwki przyniosę dla dziadka, dla babci pięknego kwiatka. Babcia mnie odżywia zdrowo, jest soczek, marchewka i owoc. Babci zdrowie się liczy, ostrzega mnie, nie jedz słodyczy. Dziadkiem lubię majsterkować, czasem w piwnicy się schować. Dziadek jest panem zwierzaków, robimy więc skarbik dla ptaków. Babciu, dziadku, w dniu twego święta każdy wnuczek o was pamięta. Śliwki przyniosę dla dziadka, dla babci pięknego kwiatka. Babciu, dziadku, w dniu twego święta każdy wnuczek o was pamięta. Śliwki przyniosę dla dziadka, dla babci pięknego kwiatka. Babciu, dziadku, w dniu twego święta każdy wnuczek o was pamięta. Śliwki przyniosę dla dziadka, dla babci pięknego kwiatka. Babciu, dziadku, w dniu twego święta każdy wnuczek o was pamięta. Śliwki przyniosę dla dziadka, dla babci pięknego kwiatka. Babciu, dziadku, w dniu Tego święta każdy wnuczek o was pamięta. Śliwki przyniosę dla dziadka, dla babci pięknego kwiatka.
Ile ludzi, co się stało, co się będzie tutaj działo? Nie do wiary, nie do wiary. Nie do wiary, nie do wiary, to są chyba jakieś czary.
Jak to niebies zapomniałeś? Uroczystość dziś wspaniała, przyszły babcie wystrojone.
I dziadkowie w swych krawatach, więc impreza dzisiaj będzie całkowicie na bogato.
Rzeczywiście cudnie wkoło, tak radośnie i wesoło.
Są też piękne dekoracje, miałaś rację, miałaś rację.
Wszystkie dzieci wystrojone, nasze panie niczym damy.
Dziś swe babcie i swych dziadków na występy zapraszamy.
Nasze serduszka biją wesoło, kiedy widzimy was wszystkich wkoło.
Bardzo za wszystko wam dziękujemy i uroczyście powiedzieć chcemy,
że was kochamy najmocniej na świecie, ale wy o tym już chyba wiecie.
Mamy tu dla was czerwone serduszka i chcemy wam szepnąć dzisiaj do uszka,
że dla nas jesteście jak promyk słońca, który ogrzewa nas bez końca.
I na was zawsze liczyć możemy, bo nam dajecie, co tylko chcemy.
Niech nas kochają, niech nas wspierają, niech nas zawsze mocno nas przytulają.
Babciu, dziadku, dzisiaj wam śpiewamy. Babciu, dziadku, coś tu dla was mamy. Babciu, dziadku, rączki kręcą się. Babciu, dziadku, tańczyć dla was każdy chce. Jedna noga, druga noga, trzęsie się podłoga. Jedna ręka, druga ręka tańczą, tańczą, pokręcimy bioderkami, a wy kręćcie z nami. Tańczą nawet ręce dwie. Babciu, dziadku, kocham cię. Babciu, dziadku, kocham cię. Babciu, dziadku, kocham cię. Babciu, dziadku, obrocik zrobimy. Babciu, dziadku, dla was tu tańczymy. Babciu, dziadku, rączki kręcą się. Babciu, dziadku, tańczyć dla was każdy chce. Jedna noga, druga noga, trzęsie się podłoga. Jedna ręka, druga ręka tańczą, tańczą, pokręcimy bioderkami, a wy kręćcie z nami. Tańczą nawet ręce dwie. Babciu, dziadku, kocham cię. Babciu, dziadku, kocham cię. Babciu, dziadku, kocham cię.
Patrzcie teraz, patrzcie śmiało, co się tutaj będzie działo.
Przygotujcie dłonie do klaskania i buzie do pięknego uśmiechania.
Będzie śmiech do rozpuku, będą łzy wzruszenia.
A aktorom tu na scenie życzmy dzisiaj powodzenia.
My tak kochamy swych dziadków i babcie, więc dziś tu całuski od nas łapcie.
Słuchajcie, chłopaki, dzisiaj ważne święto, na bok lenistwo, na bok zabawa.
Dzisiaj dzień babci i dziadka święto, więc przygotujmy jakieś prezenty.
Babcie bywają różne, lecz każda pamięta, że jednakowo zawsze kochają wnuczęta.
To samo je cieszy, to samo raduje, nasz pocałunek, uśmiech i słowo dziękuję.
Musimy wymyślić coś specjalnego, coś superowego i wystrzałowego.
Co tak najbardziej lubią dziadkowie? A z czego babcie by się cieszyły?
Może kupimy kwiatki?
Może kupimy czekoladki?
A może laurki zrobimy? Wiem, my im pięknie zaśpiewamy i buziaków 100 damy.
A na koniec zatańczymy i ich mocno przytulimy.
Wnuczek z wnuczką
Odwiedzili babcie oraz dziadka, a na stole już cukierki, ale wielka gratka. Pięknie babcia coś w nogach, mleczko wnuczkom grzeje, ale wnuczka kręci głową, a wnuczek się śmieje. Usiądź, babciu, i odpocznij, dziś będzie inaczej. Babcia patrzy, nie rozumie, co to wszystko znaczy. 100 lat, babciu, 100 lat, dziadku, dzisiaj wasze święto. Całujemy was serdecznie i śpiewamy tak. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam.
Drodzy Państwo, część oficjalna dobiegła końca. Chcę powiedzieć jedynie, że dzieci z klas 1-3 przygotowały ich wychowawczynie w osobach pani Marzena Twardy, pani Katarzyna Głogiewicz i pani Aneta Brewus. Dziękujemy im serdecznie.